Będziemy płynąć z jeziora Żarnowieckiego na Dębki.
Ale tu, ale to ci powiem, czuć, czuć pieniądz.
Zdrowie! Taką dzisiaj mamy ucztę, urodzinową zresztą.
Małgośka mówią mi, on nie wart jednej łzy. Hejo!
Starzy wariaci, o. I słuchajcie, jeszcze będziecie pytali, ile to kosztowało. E, taki spływ trwał około trzech godzin. Witajcie, dzień dobry. I zaczynamy kolejny weekend. E, jesteśmy nad morzem w miejscowości Karwia. E, rozłożyłem już dwie przyczepy. Znaczy rozłożyłem, może inaczej, rozłożyłem naszą. Ustawiłem tutaj, jak widzicie, e, Pawła i Kasi przyczepę. Czekamy jeszcze na dwie przyczepy, które mają dojechać. E, no i jutro na godzinę jedenastą mamy zarezerwowane kajaki. Będziemy płynąć z jeziora Żarnowieckiego na Dębki, no praktycznie do morza. Już Was obracam, pokażę Wam, jak stoimy. Tak ustawiliśmy przyczepę Pawła. Tak stoimy my. I słuchajcie, i tutaj jeszcze dokładnie tak jak my stoimy, naprzeciwko ustawią się dwie kolejne przyczepy. Jesteśmy na polu kempingowym Relaks. Już tutaj kiedyś byliśmy, nawet odcinek jest z, tej, z tego pola kempingowego, więc tutaj już nie będziemy zbyt wiele pokazywać. Pole generalnie po weekendzie jest puste, zresztą pogodę mamy póki co przepiękną, zapowiadają burze. Dzisiaj miały być burze, nic nie padało. Jutro zapowiadają deszcz, pojutrze zapowiadają deszcz, ale nic strasznego. Więc myślę, że, że nie będzie padało. A jak popada, to generalnie pewnie minimalnie. Zobaczcie, tutaj jest kilka załóg. Tutaj są prysznice i sanitariaty w tych kontenerach. Pewnie jeszcze na weekend ktoś dojedzie. Mamy jeszcze piątek. Nie jest zbyt późno, więc pewnie jeszcze ktoś dojedzie. Miejsca jest w bród, także tutaj ustawiamy swoją taką ekipę czterech przyczep. No i oczywiście zaczynamy weekend. Dokładnie będziemy w tym samym towarzystwie, co byliśmy na majówce w Łebie. Także myślę, że szykuje się fajna zabawa z fajną ekipą. Także do zobaczenia później. Słuchajcie, już cała ekipa się zjechała. Już Was odwracam. Tutaj jest kolejna przyczepa. Tu przyjechała następna.
Ja czuję, ja ci powiem, to jest ta droga, ja czuję to.
Dzień dobry, Agusia.
Dzień dobry. Kurde, ale fajno tak.
Dzień dobry. Jak kolanko?
Dzień dobry, dzień dobry.
Dobry, cześć, cześć.
Nie memlałam.
A gdzie są Paweł i Kasia?
Na imprezie firmowej. A Beatka, proszę Beatka, Beatka ma dzisiaj urodziny. Wszystkiego najlepszego.
Dwudziesty trzeci.
No oczywiście.
Ale to jest dokładnie dziś? Dokładnie dziś? O Jezu! Będziemy śpiewać. U nas moda taka.
Ty, no ale to wy macie, a my...
Zdrowie.
Ale to ci powiem, czuć, czuć pieniądz. To się pije, zobacz, nagraj, zobacz, nie, nagraj to, co to, co to się pije na kempingu.
No. Takie rzeczy się pije na kempingu. W urodziny.
Patrz.
Nie?
Taki torcik na urodziny. Bardzo proszę. Wszyscy mają czapeczki.
I tutaj zobaczymy pierwszym.
A jeszcze mamy ciasto.
I dzisiaj mamy, słuchajcie, wieczór urodzinowy, więc będzie się działo.
Można wsadzić.
O.
A masz? To chodź do zamrażarnika tutaj.
Ania, co masz?
Co? Orężadę.
Taki mamy kącik.
Stały misiu, a tamte z czym są? Tomek? Tamte?
Taką dzisiaj mamy ucztę. Urodzinową zresztą. Takie, a tutaj słuchajcie,
Julia z Karolą by chciały.
tutaj przygotowujemy tatary.
Bida.
Także
Bida, panie. Bida z nędzą na, na kempingu.
takie urodzinki.
Jak kiedyś w komentarzu usłyszeliśmy, że to jest bida z nędzą, to ta właśnie taka jest bida z nędzą na kempingu.
Już?
Albatka życzenie.
Anielka, chodź! Życzenie, poczekaj, Aniel, jakie masz?
Pomyślane.
Och, nie powiem.
Bata. Wiem.
Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam.
Sto lat, sto lat.
Niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam.
A kto?
Beata. A mama. Tak, teraz mama. Tam urodziny. A tu tatarek się dalej kroi. Małgośka mówią mi, on nie wart jednej łzy, on nie jest wart jednej łzy. Mama stała na balkonie, dołem tatuś zapilował.
Oj, drugiej zwrotki nie znam.
Krzysiu, pokaż twój nowy pasek.
Fajnie się zapiąłem.
O. <laughs> O.
Patologii to.
Można? Można.
Pojechaliśmy na targi do Nadarzyna, a tam się yy, te kampery z
Chodźcie, Bata, idziesz, to czekamy i czekamy, Bata.
Bata, ile można czekać?
Michałem, Michałem wystawiały i jego kolega był Tomek.
Już dawno wypiłam.
Słuchajcie, pogoda nas dzisiaj nie rozpieszcza, ale idziemy na spacerek. Kajak...
A kajaki przeniesione.
Kajaki przenieśliśmy na, na jutro. Także póki co dzisiaj idziemy na spacerek.
A Tomek idzie zapełnić kontener.
Tak.
Przeciągi nie ma.
Dzisiaj mieliśmy iść na kajaki. Nie, zmieniliśmy zdanie, bo, bo pogoda coś tam trochę się pozmieniała. Jutro ma być lepsza. Stwierdziliśmy, przenosimy jutro. Teraz musimy jechać po psy. Jutro zawieźć psy. O, Kom- kombinacji.
Troszku, troszku się pomieszało.
Dobrze, że nie jesteśmy daleko.
Taka ulewa była. No.
Taką ekipą liczną idziemy na spacerek.
Dobrze, że... Dobrze, że kajaki.
O, jakiś kamperek sobie stanął.
Ciągnij.
A tu zaraz za tym laskiem mamy plażę.
Co ty? Nie, ja cię nie wezmę. No, a czemu masz tam buzię brudną?
A jutro będzie Tomek. No wiesz. Czemu? To stoi sześćdziesiąt sekund? Ile? sześćdziesiąt sekund, minutę. Ale a nie będzie hardcore jakiś?
Nie płacz.
Nie. Nie, na pewno. No, Google, Cytren czy Kasper?
Szukaj. Czy Kasia?
Przepraszam, przepraszam.
Kurde, ryby niezjedzone?
Przepraszam panią, pani z cateringu?
A ja tutaj mieszkam.
Pisu.
A, aha. Okej, to, to w porządku.
Ty, ta baba nas prześladuje, ona ciągle zawsze jest i tutaj mieszka. No.
Aga, jakie ty masz kocie ruchy.
Witamy kajakową ekipę.
A ja gdzie mam ten? Sk- skąd mam wziąć ten?
Zbieramy się, słuchajcie, na kajaczki. Takimi kajaczkami będziemy płynąć.
Ty już się skąpałeś, słyszałem.
Dzień dobry.
Nie mogę, dzień dobry. Anieka, dzień dobry.
Siemanko.
Hejo.
Hejo.
Weź teraz do tyłu, Lesie. I z powrotem most. Most. Jak tam?
Ekstra!
Niech powie królowa.
Hejo!
Hejo!
Czemu trochę nie...
No rybki są, ale jaka czysta woda, ale jaki niski poziom jest. Zobaczcie, jak na tych drzewach widać, dokąd była woda. Uuu. Dokąd była woda, a dokąd jest. Ale mamy czaderskie kajaki, zobaczcie. Przezroczyste. Nie będzie widać chyba. Ale szorujemy pupami po dnie. Nie, nie szorujemy, ale tak to wygląda. Czady. O. I go wiosłem, Michał, w razie co, nie?
No, ugryzę go
Boże. Nagrywaj te dzidziusie, Julia. Nagrywaj, nie rób zdjęcia dzidziusiom.
Weźcie delikatnie wiosłami, nie?
Jakieś zdjęcie zrobić.
Jeden odważny.
Ja cię kręcę.
Ile ty kawek?
Pół godziny płyniemy, a wszyscy głodni.
E, kto kawę?
Ja.
Proszę Państwa, dla odważnych instruktaż. Jak się robi? Skok do wody. Można? Mo- Nie.
Na nogi.
Nie. Jak ja mam wodę nagrać? Kuba, pomachaj.
Jak się płynie, Kubuniu?
Pływamy na plażę.
Tak?
No,
Ja wiem, ale nie dopłyniemy do plaży.
Czemu?
No bo to jest taka wysepka i nie dopłyniesz do samego morza.
Wow! Mama?
Nie weź to wiosło po...
Starzy wariaci, o.
I takie zabawy, słuchajcie. I tak się starzy bawią. <laughs> Utopili kajak. <laughs> Stare konie.
To była fala. Tak się bawi młodzież.
Chłopaki! Jak tam na morzu?
Jak tam na morzu, chłopaki?
Ahoj, rozbitkowie! Woo!
Ale wody.
Ej, tata, następne! Cała ekipa dopłynęła, cała ekipa dopłynęła. Daj.
Mama! Cioci, co ty robisz?
Zaliczone! Słuchajcie, i takie zabawy nad morzem. Cała mokra jestem, ale co tam? Raz nie zawsze. Woda w morzu jest ciepła, jestem w szoku.
Się wykiprowały. I po kajaczkach.
Tak, przednia impreza była. Jakby widać, Patusia się wybawiła też. Ja zrobiłam nawet szybką przepierkę. Patusia niestety nie prała dzisiaj.
Słuchajcie,
Nie prała. Ona tylko nogi moczyła.
Nie, nie.
Nie, nie prała dzisiaj, ale to jest do nadrobienia wszystko.
Mhm.
mega fajna przygoda z tymi kajakami. To, że się wpływa na plażę, super fajne przeżycie.
Ale że się dało dopłynąć, nie? Do tego morza, bo mówili tak, bo mówili, że będzie pewnie jakiś piasek, nie da rady i tak dalej.
No super, powiem ci.
Patusia, chodź tu bliżej do mnie.
Ja myślałam, że my, wiesz, wypłyniemy na ocean normalnie.
Normal, ale widziałeś, jak dziewczyny zatonęły?
Wiedziałam. To było niebezpieczne.
Dziewczyny nasze zatonęły, myśmy chcieli je przywrócić, ale kajak nabrał wody i zatonął.
To było niebezpieczne.
No i co?
Bo to było, trzech ich było, dwóch ich niosło.
Tak.
Tak.
Jeden kajak, drugi wiosło.
Tak.
Mamy niedzielę,
Ilu było, ilu niosło, ilu kajak, ilu wiosło.
więc idziemy do knajpy wspólnie na wspólny obiadek. No pewnie wrócimy, spijemy jakąś kawkę i zaczniemy się pakować.
No, trzeba będzie.
Mhm. I
Ale przygoda mega.
Bardzo fajnie.
Ktoś, kto przyjeżdża gdzieś tutaj w te okolice Dębki czy Karwia, e, nad morze na wakacje, warto.
trzeba umyć naczynia. Tak, super, nie?
Ale w ogóle piękna trasa i spokojna i można z dzieciarami
E,
Tak, super, super, naprawdę.
płynąć, naprawdę zero zagrożeń.
I słuchajcie, jeszcze będziecie pytali, ile to kosztowało. E, taki spływ trwał około trzech godzin. Mega fajnie, z dziećmi spokojnie, nie było żadnych utrudnień.
Stówę za dwójkę, a za trójkę
Stówę za kajak. sto dwadzieścia.
Nie wiem. Tak?
sto dwadzieścia.
sto dwadzieścia?
Tyle to kosztuje. Także nie są to jakieś duże pieniądze, naprawdę warto.
Ale przygoda super, nie?
Ale przygoda super, przygoda, że wpływa się do tego morza, no nie do wiary.
To prawda.
Fajne miejsce, nie?
Bardzo.
Naprawdę. I chyba nawet bardziej mi się podoba ten kemping z tyłu. No, że lubię właścicieli, to lubię właścicieli, ale to jest z przodu przy ulicy, taki ruchliwy bardziej, wiesz? A tam jest taki...
No.
Spokój, cisza.
Mhm.
Tak.
No dobra, dziewczyny, włączcie dwójkę.
Tak jak na podwórku, nie?
O.
Aha, myślałam, mamy iść zrobić dwójkę. To już zrobiłam.
Już zrobiłaś?
Mhm.
Aha, no to masz zaliczone. A, ta, a tam reszta ekipy.
Górą i dołem.
Słuchajcie, nie wiem, czy to widać, ale kemping Relaks mieści się przy wejściu numer czterdzieści. Weekend dobiegł końca. Próbujemy wyjechać, wyjedziemy, wyjedziemy. Wszystko co dobre szybko się kończy. Ale weekend bardzo udany. Byliśmy kilka razy na plaży, byliśmy na spacerze, byliśmy dzisiaj na dobrym domowym jedzeniu.
W barze Perełka.
W piątek mieliśmy dyskotekę na kempingu między przyczepami.
Tak, w piątek mieliśmy, mieliśmy dyskotekę. Nasza koleżanka Beatka miała urodziny. Beatko, wszystkiego najlepszego. Zabawa była przednia, sto lat, tak.
sto lat. Na kempingu.
sto lat na kempingu, tak. Nie, na różnych kempingach.
Na różnych.
sto lat w trasie.
W karawaningu.
O. No i ubawiliśmy się jak zawsze.
No i czas wracać do domku.
Niestety jutro do pracy. Przyszły tydzień spędzamy w domu. Przyszły tydzień spędzamy w domu, bo Michał jest w pracy. Co nie zmienia faktu, że na pewno nad morze gdzieś trafimy albo no gdzieś się po, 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 pojedziemy, gdzieś coś tam porobimy fajnego na pewno.
Także co, subskrybujcie nasz kanał, lajkujcie, bardzo za to dziękujemy.
Przepraszam, że... O.
I do zobaczenia, do, do zobaczenia na następnym wyjeździe.
Tak, do zobaczyska. Tak naprawdę to nie wiemy, gdzie pojedziemy, chociaż gdzieś tam już po głowie kołacze się jakiś pomysł, nie?
Tak, jakiś tam hasło zostało rzucone.
Hasło zostało rzucone, ziarno zostało zasiane, a teraz będziemy e, intensywnie o tym myśleć, kombinować i umawiać się. Także dziękujemy Wam bardzo e, i do zobaczyska. Hej!
Do zobaczenia.
Pa, pa!
Pa.